Muszę wyglądać, nie? Są, wiecie, YouTube, to oglądają poważni ludzie, biznesmeni, słuchaweczki, koszuleczka. Witam YouTube.
casedrop.eu. Sprawdź nowy event miłosny. Odbieraj dzienny bonus. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Zgarniaj super skiny i je ulepszaj. Pula nagród to ponad 30 000 złotych. Kliknij link w opisie i zgarniaj nagrody na casedrop.eu.
Moi drodzy, dawno nic tu nie wrzucałem, bo mi się trochę nie chciało. Będę z wami szczery. Może i odcinki ostatnio na YouTubie nie są zbyt często, ale za to są bardzo mocno średnie. Zapraszam do oglądania. Zostawcie suba i łapkę w górę. Zobaczcie, jaki fajny czat, jak się wita. Jak myślą, że będą na YouTubie, a i tak Pixel was wszystkich wymaże. Ten odcinek będzie wyjątkowy, bo jeszcze czegoś takiego nie nagrywałem, ale widziałem, że moi koledzy to nagrywali i fajnie się bawili, więc postanowiłem zrobić to samo co oni i nie tylko. W każdym razie Saju na 1000 HP kontra 5 widzów, to się musi udać. Przypominam, że wcześniej grałem na WH i bez problemu poradziłem sobie z moimi widzami. Zobaczymy, jak poradzę sobie, kiedy będę miał 1000 HP. Zapraszam do oglądania. Oczywiście sponsorem odcinka jest nie kto inny jak stronka casedrop.eu. Mamy tutaj już współpracę zaciśniętą, wiadomo, chodzi o otwieranie skrzynek. Czasami lecą gorsze skiny, czasami lecą lepsze skiny, jak w życiu. I tak samo jak na Steamie. Trzymam kciuki, żeby wam wypadły lepsze. Oczywiście przypominam, że stronkę można doładować tutaj z kodem bonusowym SAJU. Tu wpisujecie PayPal, PaySafe, Card Visa i inne teges szmeges. Okej, skiny można tutaj również ulepszać, prawda? Pokażę na odcinku, jak to się robi. Jest sklepik, jest premium, jest wasze konto, jest event miłosny, on już się powoli kończy, także ostatni gwizdek. Okej, przejdźmy do openingu. Szukamy oczywiście skina dla zwycięzcy. A zasady będą takie same jak ostatnio, czyli ten, kto zrobi najwięcej ADR-a, damage'a, tak, to wygrywa. Wszyscy wszystko wiedzą? Dobra, no to w takim razie zobaczymy, co z tych skrzyneczek nam wypadnie. Sprawdźmy może eliksir miłości, 5 razy, uwaga. Znaczy było raz w sumie. No ale się opłaciło, jest bonusik elegancko, tutaj możecie sobie dźwięk włączyć, wyłączyć ewentualnie na stronie. Dajmy teraz 5, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uwaga, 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 uwaga. No, nie ma tragedii. 755 zł, także i tak jest znowu plusik, fajnie tutaj idzie. Sprawdźmy jeszcze papuszki nierozłączki. 114, no jak sami widzicie, też lekki plusik. Teraz trzeba jeszcze tak pokazać, że tu jest jakiś lekki minusik, to może walentynkową, żeby nie było, że ustawione. 70 zł, 5 skrzynek. Uwaga, uwaga, uwaga. A mówisz i masz. Papuszki nierozłączki, razy 5.
Uwaga, uwaga. No. Lekki minus, ale się nie przejmujemy. Akurat z papużek dobrze nie daje, ale zawsze można skiny ulepszyć. Otworzymy sobie jeszcze tutaj jednego saja na wakacjach. O, może być. Ulepszamy to oczywiście w ten sposób, razy dwa. Wybieramy sobie jakiegoś skina, jakiego chcemy, na przykład tego Orionika eleganckiego, moi drodzy. I tutaj można zawsze sobie troszeczkę ten procent podbić. No nie oszukujmy się, 59,70 to jest prawie pewniak. Ulepszamy. Cyk! Ha! Za pierwszym, jak to ładnie chodzi. Okej, fajnie, teraz jeszcze tylko trzeba znaleźć nagrodę dla zwycięzcy dzisiejszej konkurencji, czyli tego, który zada mi najwięcej damage'a. I tutaj proponuję znaleźć jakiegoś fajnego skina właśnie w skrzyni Eliksir Miłości. Nieźle dało, nieźle dało. Myślę, że dzisiaj możemy, o, taką M4 rozdać. Okej. I odbieramy. Oferta przyszła, jest akceptacja. Cyk. Chantico. A właśnie, ty Pixel, tutaj trzeba jeszcze, bo nie pamiętam, czy powiedziałem. Zostawcie suba i łapkę w górę. Napiszcie też w komentarzu, jaki tryb chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku. <clears throat> Nie, dobra. No to życzę wam powodzonka, nie krępujcie się odzywać.
Nawzajem.
Jedziemy z nim, panowie, jedziemy! <laughs>
Tylko
Na miękko, nie?
Au.
Krótka piła po prostu.
bez przeklinania, nie?
Dobra, dobra.
Czemu?
Kurde.
Family friendly.
Bo to poważny stream.
Dokładnie.
<laughs>
Co?
Wpisałem się na poważne streamy.
A czy B? A czy B?
Ja do domu poszedłem.
Na B idziemy.
Dobra, jestem na B już. Nie widzę was.
Na B już. Na dobrym serwerze jesteś?
Czekaj, co?
<laughs>
Connect 0.
Dobre B, dobre B.
Dżungla ucieka. 204 mniej.
No szkurwa!
Kurwa, takiego warzywnioka. O kurwa.
230 mimo. To połowę ma gdzieś.
113 mniej.
No i
Idę odbroję!
<laughs>
109 mniej.
Kabu! Ale dobre było.
Ale macie farta, nie?
Calculated wszystko było.
Gdzie idziecie teraz? Na B?
Midem sobie. B.
Under.
Schody.
Kurwa. Nie, przepraszam.
Dawaj go tam.
519, 591 mniej.
A tam gadasz.
O!
Ode mnie 200, ode mnie 200 było.
Dawaj, 1-0.
Ja 300, 500.
No dobrze pójdzie.
A!
Dobrze!
Au.
Nice.
Jazda.
Łatwo.
Ale macie farta, nie?
Co farta, na głowę dostałeś, gościu.
Ostatnia runda, jaką wygraliście.
Dobra.
Chciałbyś. Gdzie?
330 mniej w oknie lewo.
Dawaj, chodź.
A, za
Siema, myszko!
Ja pierdolę, jaki warzywnik jest.
Co się stało?
To jest chyba gdzieś. Aucie. O!
<laughs> Strajk.
Mówiłem, że to ostatnia runda, jaką wygraliście.
<laughs>
To mi się fartnęło, tam jedną na plecy wszedłeś.
Czekaj, czekaj.
A tam na środku były tarapaty, nie? Chłop tak napruł tym machine gunem, że hit.
No gościu, z Negevem się najlepiej gra.
Nie no, powiedziałeś, jak umarłeś, nie? O kurwa, gdzie?
Tak.
O to!
Dobrze!
S.
Jazda tam.
Ale serię pocisnął.
Powinienem tą grubą memkę chyba.
Czekaj, co?
Grubą memkę chyba powinienem.
Ostatnia runda, tak? Co? Co?
To już coś źle policzyłeś.
Schody, schody.
Paty! Patera!
A. No, schody.
Co tam, wirus?
Przy schodach na dole.
Ło, 28 mniej, nie skręciłem.
Siemka. Siemka.
No mać.
No, jestem tu.
No ty.
No widzicie? Auki od razu po robocie. W teraz będzie mi łatwiej.
Kuchnia.
No, kuchnia jest. Idź plantuj na...
Nie ma.
No jaha.
Nie ma mnie w kuchni.
Dobra.
Kuchnia jest.
Nie ma.
Za gruby, słychać go.
Ta.
Jest, jest.
No zobacz!
Brawo.
Nie no, cheaterzy. W ogóle jaka tam koordynacja. Nade do okna, oni tutaj widzę, że no, tutaj jest tu.
No gościu.
Kto tam prowadzącym jest?
No wiadomo, że ja.
Short.
Short jest.
Zesram się zaraz.
Boy.
Plantuj, plantuj.
Short.
Jest short. Cały czas short jest.
Przecież petarda.
No, nie ma co.
<laughs>
Pago byłem.
Nie!
Dawaj go! Oraj go!
Jaka kurwa, jaka wojna!
7 dostałem.
Nie mogę. To nieźle, nie.
O, CT.
O, snajper.
Teraz łatwo pójdzie.
A, przecież.
Paweł, a mamy jakiś bonus za wygraną? Czy nie?
Jest kuchnia, kuchnia jest. Jest kuchnia.
Nie ma.
Jest kuchnia, cicho tak. Piknął, piknął drzwi.
Side. Podchodzi ci.
A pierdolę.
No nie, no nie ma szans.
No nie gadaj.
Nie broi, nie broi.
<laughs> Nie broi, nie broi!
Nie broi, nie broi. <laughs> Dobra, nice try było, dobrze.
Nie no.
Nice try tam, nice try, no.
Na farcie wygrał. Lecimy.
Jo. I 2000 HP i smoka się bawi, kurwa.
<laughs>
<laughs> Kurwa kozaczek, nie?
<laughs> Dobrze.
100 mniej.
O.
Klika.
Jak oceniacie performance nam idzie?
Całkiem spoko, powiem ci.
O, o.
Tak, a ty patrz.
No nie.
Na pewniaka.
Ale to lata.
A to chodzi.
Że tam smoka petarda.
Dżungla jest, dżungla. Dawaj go!
No nie wierzę!
Nie no!
Ale jajca ty.
230 mniej.
O.
Nice.
<laughs> Ale poszli.
To jest straj.
To niezła runda.
Ja to tego skauta przez przypadek kupiłem.
Nie no, jestem z tym. Z AWP jestem za mocny, nie? Nie macie szans. To nieźle.
Dżungla jest.
Taktyka pancerny.
Konektor idzie.
Konektor jest, no.
O jest, jest.
Boże. W dżungli. Tak, jakieś 50 mniej.
O kurde.
O!
Nie gadaj, ty, ten co dał.
<laughs> Woo! Udało się.
Mhm.
Spróbuję teraz ninja zrobić, może się uda. Akurat mi da poszli.
Nie, no zawsze mnie, no.
Gdzie on był?
<laughs>
A, tam był, dobra.
Info sobie nie dajecie.
Dawaj, dawaj na tebe.
Dawaj, dawaj, B czyste.
Na palących.
To na A teraz, na A.
400 mniej.
Wychodzi! Wychodzi!
Nie!
Dawaj go, co cię
Kurwa!
Nice.
tam?
Nie! Miał być ninja w smoku.
<laughs> Znowu chciał.
Ładnie.
Dobra, ej, spróbuję z tym, z M-ką.
Ale zwątpiłem przez chwilę, jak w to ciało tyle poszło.
Ja pierdolę, co daję za hit.
Okno jest. Okno jest, skanuj okno.
Nie, w łączniku był, łączniku był.
Dżungla, dżungla będzie. Ten co go jedzie, kurwa.
Dupisz go, dupisz, dżungla.
200 mniej, 200 mniej.
Nie. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie.
Nie.
Nice.
Nie wierzę, co tu się dzisiaj dzieje.
Razem, razem. To nam wychodzi.
Ja pierdolę.
Gdzie jest?
Przy stołach.
W dupie, w dupie.
Dupie jest.
Dobra.
Kurwa, okno, pikuje. Dawaj go tam ma.
No nie! 127.
No nie pierd.
Ała, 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 ała.
No nie, no serio.
No nie, no ty, co się bawi, ty.
Nie no, Mat, ty sobie źle plantujesz, bo może stefować, wiesz, za winkla.
No.
Co?
Ja za winklem stanąłem, nie, zły plan był.
No.
Mogłem stanąć za winklem, tak że w ogóle do mnie nie strzelałeś.
No nie, no teraz A poszli, zobacz.
Ninja, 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 druga ninja!
<laughs> Jak mnie zauważył?
Dobrze.
No nie, w ostatniej chwili.
O Jezu!
Dobrze, dobrze. Good half i w ogóle.
Ale dobry bejcik, że niby na B był, no.
No.
No, prawie was miałem, co? Kurde.
Nie spodziewałem się takich taktyk.
Dobrze, że przestałem plantować po prostu.
To było 200 IQ. Dobra, panowie.
Tu już będzie łatwo.
Nie, no co to ja mam mocniejsze tero.
A, okej. Tu jak słoń, dawajcie.
No, no.
Ach. Siedzi tam cały czas.
Cofnął, cofnął.
Stoicie czy przeratowaliście już na?
Stoimy.
Ilu?
W dwóch.
Wystarczająco.
A trzeci co? No, pewnie gdzieś.
Nie, Mida pilnuje. O ty mendo. Na A jest!
<laughs>
Szok.
No chyba w szoku.
Chłopy radaru nie mają.
Cicho tam siedź. W tym respie.
Co to uciekł? O kurwa.
<laughs> Ale zdupcał.
No, ale dobry był.
Ale zdupcał.
Bombę złapał.
<laughs> Już wiedział, co go czeka. Dobra, czy ktoś ghostuje? Bo podobno nikt mnie na ninja nie widział. Zostało to zghostowane. Halo?
Przecież masz delay. Co mieliby zgostować?
Po pierwsze delay, a po drugie, na żywe moje oczy ci widzę.
No właśnie ten.
Na zakręcie.
Właśnie na początku nikt mnie nie widział, dopiero jak delay minął. Nie no, świruję. Ktoś chyba M-kę zauważył, co? Jak tam wystawała lufę?
Nie, głowa ci wystawała, pół działa normalnie, bo na kanapce byłem.
Tak? A.
Jest, jest, rampa.
Nie mam je. Na rampie nie ma.
Co?
Nie, nie ma go na rampie.
Nie, pod B jakieś kroki chyba, co?
Ta no, B był.
Chyba pod B jakieś kroki byłem słuchać. To czas się skończy.
Dobra, sobie, my szotujemy na to B.
No.
Jest, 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 Tetrisik. Leci po mnie, na razie.
Kuźwa, 500 próbowałem. Ile ci sobie zostało?
<laughs> 170. Ale fart.
Ja, jedna głowa.
No.
Ale fart, nie?
Aj.
Gdzie?
Dobra, gdzie teraz? Jak obstawiacie? Gdzie jestem?
Na Mirażu.
Też chciałem ten żart opowiedzieć.
Domek A chyba, co?
W apsach siedzi.
A, zaskoczyłem cię, mordo.
Jest, jest.
Kurwa.
Pod B.
Price.
Już side'owo.
Dobra.
Ninja sobie sprawdź Saju.
Ninja nie ma. O.
Oho.
Kurwa!
<laughs> Ale jajca.
A tam. Bądź Wiktor.
Nie, ładny fallout, no poszło, poszło.
Sorry, uczyłem się od Pago.
<laughs>
Pozdrawiam.
To nieźle.
O Boże, jakie kłopoty.
Ale flash, ała.
Nie!
O
Jest pod rampą, kurwa.
Co się stało?
Jest, jest.
No nie wiem. Panowie! Takie!
Esa.
Kupię siła, nikt nie ruszy.
Dałem wam jedną.
Panowie. Jedziemy.
Dałem wam jedną, żebyście potem nie płakali.
Pan złoto dla Polaków.
<laughs> To będzie złoto! Dawaj te full auto śmierci!
Kurwa!
Dawaj tę kierownicę!
Dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj, jazda!
Nie!
Nice.
Nie wierzę! Nie wiedziałem, co się dzieje. Tak, ej, kule śmigały po prostu wszędzie, nie?
Nie. O to chodzi, panie.
Co jest?
Uważaj, bo flash.
To nie skanuj mnie, ała.
Sorry. Rampa jest. Świr.
Aha, zrobił to.
Nie dało się nic zrobić.
Dobra. Janko. Co, ile tych rund? Co?
To jest tak zwane karmienie leszcza, to jest tak zwane.
No Cetero ma spokojnie.
Coś tam tuptało chyba przynajmniej, nie?
Chyba nie, chyba mi się wydaje, że do piwni i pod B, co? Czy nie?
Ta, mi też się tak wydaje.
Patrz, w drabinkowym jednak siedział.
Zaskoczył.
O nie, jaki jest szybki.
Schody.
Reloading, cover me.
Okay, my friend.
Jest, jest. Ale to chodzi ładnie tam.
Ja. No.
Fart.
O, teraz się skupiłem.
Skończyło się karmienie leszczy, jo?
Ta, teraz jadę już z wami.
Bożeż.
Otamendi.
Ała, ała, ale przez smoka, o, ale walisz. Wszystko siada, same głowy. Mam 2 HP już tylko, no nie.
Czyli na rampie siedzi świrek.
Ta, siedzi w tej rampie, tam kampi. Jakieś granaty może mu rzućmy, co?
Ta, rzućmy mu granaty. Pod nogi.
No tą rampę, na tą rampę daj coś, co tam masz.
Tetris.
Co to za pułapki robicie na streamera?
Gdzie lecisz? Dobrze! Takie. Dąży.
Drugi raz mi nie takie zrobisz.
Co?
Drugi raz mi tak nie zrobisz.
Co?
Nie ma czasu.
Co? Co? Co?
Albo ma.
Calculated!
A Dev leżał.
No.
A po co mi? Przewidziałem, ile mi zajmie.
No to komu to?
Dobra, trochę to zwarzywiłem, powiem szczerze.
O Jezu. Wiesz.
Łapka jest. 200 mniej.
Jak się da.
<laughs> Jak poszedł ty? Co jest, Rush? Dobra, kto został? Mata kula, dobra, gdzie on jest? O! Namierzony.
O ty gnoju. Co z tym nożem latasz?
Kosy 1 na 1?
Nieźle.
Chciałem się na ciebie zaczaić, a tam obsrany stoi z tyłu. Pomógłbyś kolegom, wyszedł trochę, powalczył, a nie.
No to jak sobie smokujesz, jak baton. Na SAI byś tak grał.
Dobra, ja jakbym miał 1000 HP, to bym pewnie tak grał, no.
Ta.
B chyba, co?
No chyba tak, coś tam na tym ma tak pusto.
W domku jest, domek A. Na B się już.
Chyba.
A ty skąd wiedziałeś, że w domku?
Co? No widziałem cię.
Ja. Skąd niby?
<laughs> No widziałem cię, mignąłeś mi na chwilę.
A skąd? Gdzie ty byłeś?
Na schodach.
Serio? Kurwa, jaka pozycja.
Połowę mniej! Połowę mniej! Sytuacji teraz jest do zrobienia.
No tak, tylko że nie wiecie, gdzie on mógł pójść. <laughs>
Dawaj.
Ale jajca.
Bo się wystraszyłem.
Nie bój się. A ja pakę wyrzucam z przyzwyczajenia, mówię, niech ktoś inny weźmie. Idę się wyjebać na B. Bat, gdzie jesteś?
Ja na A. Ja A player.
Rampę skróciłeś?
Nie, nie, co ty.
To czyli skróciłeś.
Się bejtuje, ty.
No nie no, stoję w CT.
Serio?
Mhm.
Aha. <laughs> Zobaczę.
Firebox.
<laughs> No nie. <laughs>
Paka standard.
Dobrze mi powiedziałeś.
Ale jajca.
Oczywiście.
Żebyście mieli więcej rund na podbicie ADR-a. No po co ty to rzucasz? Teraz muszę wycofać.
Nie.
Ała, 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 ale... Ała, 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 ała. Ała, ała, dostałem tym skanem, ała, ała. Dobra, gdzie on jest?
Andres.
Mam.
Przecież to.
Aha.
Oho.
Jak oceniasz ten <laughs>
Ładnie, ładnie. 102 metry. <laughs> Ładnie.
Rozjebie coś, nie?
Ale ładny strzał, Paweł.
Mid, mid. 300 mniej.
Jadę teraz z nimi.
Coś uciekłeś nam tam.
Nic nie mówicie do mnie, to co?
Będziesz nas zabawiał.
Nawalacie tylko z tymi karabinami wszędzie.
Wyszedł, wyszedł, na banana.
Tomek wyszedł.
Bo jesteście już palące. Oj, mnie złapał do nożu.
Nie, nie!
Dobre, da!
Nie wierzę, no.
Super, brawo.
Jakiego macie farta.
Pięknie, złoto.
Ładna gierka.
A, mogę wam się nie dawać, teraz żałuję.
No mogłeś, mogłeś.
Dobra, kto w ogóle wygrał? Hawran wygrał.
Hawra wygrał, no.
Najwięcej damage'a na rundę, 230. Moje gratulacje, Hawran.
A dziękuję bardzo. Starałem się jak nigdy.
Trade linka tam, <laughs> wyślij tam trade linka. Może, nie mówię, że na pewno, może dostaniesz coś tam, coś ci skapnie. A wam dziękuję oczywiście serdecznie za oglądanie. Jeśli się wam podobało, to zostawcie suba, łapkę w górę i tyle. Trochę im dałem, no ale wiecie, mam dobre serduszko. Czasami się podłożę widzom. Więc po prostu niech się cieszą. Wiecie, jak jest. Nie no, jakbyśmy grali do zwycięstwa, to bym się bardziej postarał, wiecie, nie? No to zabawa, takie tam strzelanie. Zabawa taka, nie? Wiecie.